Jesteśmy na gali Fame Friday Arena 2 w Szczecinie, no i z nami chyba bohater wieczoru, który no naprawdę tym ogłoszeniem włodarzy możliwe, że nawet przyćmił tę galę. Tomasz Adamek, były mistrz świata w boksie. Dzień dobry, dobry wieczór.
Czyli, dobry wieczór, czyli jak to mówią, wszystko jest możliwe, wszystko można zrobić. Może Adamek po kilkuletniej przerwie bokserskiej wrócić na galę Fame MMA i walczyć. No, jest możliwe, jest. No, wiadomo, trzeba być jeszcze zdrowym myślę, że na wiosnę taka walka się odbędzie, więc trzeba się brać do pracy i przyjechać z formą i wygrać.
W Stanach Zjednoczonych popularny jest slogan Impossible is nothing i właśnie
Tak jest, impossible nothing. No, nothing is impossible.
<laughs> do tego chciałem nawiązać, bo o tej walce Tomasza Adamka mówiło się już od dłuższego czasu. Sam pan mówił o tym, że prawdopodobnie na początku przyszłego roku. No i teraz już wiemy, że dwie walki mają być w przyszłym roku pod szyldem Fame'u, więc kiedy ta pierwsza?
No, ja myślę, że to będzie gdzieś wiosna. Myślę, że wiosną na pewno taka walka będzie miała pierwsze miejsce, a druga myślę, że po wakacjach, no ale to już nie zależy ode mnie, no to są włodarze Fame MMA, no więc oni przedyskutujemy datę, kiedy im będzie odpowiadało. No co, ja przyjeżdżam na te 8-9 tygodni do kraju, szykuję się i wchodzę do walki i walczę.
Nie było szansy, żeby na tej najbliższej gali Fame 20 już wejść do klatki?
No nie, no ja muszę trenować, to jest, wiesz, to nie jest iść sobie na kawę czy na lody. Każda moja walka, znaczy każde wejście do ringu to jest zawsze ryzyko, wiesz, dostania jakiegoś ciosu i choroby i tak dalej. To ja zawsze traktowałem ten sport bardzo poważnie i do każdej walki jestem przygotowany. Więc tutaj potrzebuję czasu na przygotowanie. Jeżeli datę już dostanę, która będzie miała miejsce w przyszłym roku, biorę się do ciężkiej pracy i przyjeżdżam i chcę błyszczeć w ringu.
Już w klatce powiedział pan, że to będą dwie walki, że to będą walki w formule bokserskiej. I muszę zapytać, bo bardzo głośno było o tym zestawieniu w formule bokserskiej Tomasz Adamek, Mamed Khalidov. Czy to jest właśnie ten pierwszy rywal, który będzie w Fame MMA przeciwko Góralowi?
Ja nie chcę ogłaszać, od tego są włodarze i myślę, że tutaj Rafał, myślę, że w najbliższych kilku dniach ogłosi sam, kto to będzie. A gdy ta walka odbędzie się pierwsza, pewnie ogłosi drugą walkę, niespodziankę bym powiedział, wielką i będzie wesoło, będzie się działo, jak to gadają górale, będzie się działo.
Z kolei Mamed mówił, że chyba bliżej by mu byłoby do walki w KSW, więc czy jest realna ta walka w Fame?
No to już pytanie do, mówię wszystko do włodarzy, do Rafała, no oni tutaj karty rozdają. Ja mam kontrakt podpisany na dwie walki i kto będzie, czas pokaże, trzeba czekać cierpliwie.
Ostatnio też inny pięściarz, który na co dzień mieszka w Stanach Zjednoczonych, wszedł do tego świata, Andrzej Fonfara. No i mówiło się, że ta jego wypłata była iście amerykańska. Czy może pan zdradzić, czy podobnie jest w tym przypadku? No bo co by nie było, dwóch byłych mistrzów świata.
No słuchaj, Bogu dziękować, na tym boksie zęby zdarłem, no zrobiłem wiele dla tego sportu. No więc jakąś cenę, wartość mam, rozpoznawalność w Polsce i w Stanach, a nie jest to łatwe, gdzie przez 12 gal w Prudential Center poznało mnie wielu, wielu miliony Amerykanów. No, nie jest to łatwe przy tak krótkiej karierze w USA, no bo ja wyjechałem w 2005 roku, tak naprawdę w ósmym przyjechałem z rodziną i by cię pokochali Amerykanie, to musisz zostawiać tam krew w ringu, no a mi się to udawało. Dlatego miałem po 17 tysięcy czy 18 ludzi na sali.
Mówi się, że friki mają jednak inny odbiór, jeżeli chodzi o kibiców, że jest to inna grupa wiekowa, ale chyba to powitanie dzisiaj w Netto Arenie, no skradło trochę serduszko.
No, bardzo się cieszę, że młodzi pamiętają, bo to są oczywiście mogą być moimi dziećmi, tak, <laughs> ale tutaj w sporcie wiek nie ma granicy. Tutaj jeżeli tylko jesteś zdrowy i walczą i 50-latkowie, i ponad 50, no to wszystko zależy od zdrowia. No, jestem zdrowy, to dlaczego się nie pobić?
A czy negocjacje były trudne, jeżeli chodzi o dogadanie szczegółów z Fame'em?
Nie, znaczy
Bo trochę trwały.
no, trochę trwały, no oczywiście, no to już robią, to już adwokat, mój przyjaciel Stasiu Skrzyński negocjował kontrakt tutaj z Rafałem i ich adwokatem, no i doszliśmy do konsensusu i dzisiaj podpisany, ogłoszone. Temat zamknięty, teraz trzeba czekać na ogłoszenie rywala i do roboty.
Czas powoli na przygotowania, ale jeszcze jedno pytanie z mojej strony, bo kilka miesięcy temu bardzo głośno było o innej potencjalnej walce Tomasza Adamka, dosyć freakowej, z Marcinem Najmanem, ale to chyba w Fejmie jest niemożliwe do wykonania.
No ale to <laughs> ja już tyle razy odpadałem, no to dla mnie to nie jest przeciwnik do walki, to jest
Za żadną ofertę.
nie no ale no bo słuchaj, no, prawdziwy wojownik walczy nawet zostawiając krew w ringu, gdy nawet padasz na matę, wstajesz, walczysz dalej, no ale no, jak ktoś zanim wejdzie do ringu, już patrzy, w którym rogu przyklepać, no to no po co tam wchodzić, jaja siebie robić, no dlatego no nie można się zniżać do pewnego poziomu.
Jasne, no to już będzie tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję za rozmowę i po prostu do zobaczenia w przyszłym roku.
Pozdrawiam i do zobaczenia.